Serduszko dla babci, serduszko dla dziadka i buziaczki słodkie, jak ta czekoladka. Słowa te piosence dwa są najpiękniejsze, bo babcie i dziadka kocha moje serce. Puk, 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 kocham babcię, puk, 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 kocham dziadka, puk, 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 kocham mocno tak. Puk, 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 i dla babci, puk, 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 i dla dziadka, puk, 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 ta piosenka jest.
Dlaczego kochamy babcię i dziadka? Bo nigdy nie dręczą nas pytaniami. Czego jesteśmy tacy nieznośni? Dlaczego gubimy guziki i czapki? Dlaczego psujemy zabawki? Kochamy was.
Serduszko dla babci, serduszko dla dziadka, a co będzie dalej, to mała zagadka. Słowa te piosence dwa są najpiękniejsze, bo babcie i dziadka kocha moje serce. Puk, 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 kocham babcię, puk, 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 kocham dziadka, puk, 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 kocham mocno tak. Puk, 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 kocham babcię, puk, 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 kocham dziadka, puk, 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 ta piosenka jest.
Lubię z babcią i dziadkiem robić papierowe kolony.
E, lubię się z babcią i dziadkiem bawić się w chowanego.
Co z dziadkiem lubię gotować rosół. Też na noc do babci i dziadka, bo mają taką rozkładaną kanapę na łóżko. A dla babci to jest kamień.
Obiad czasem jemy u babci i ten. E, potem jeszcze drugą dokładkę.
Lubię z babcią i z dziadkiem czytać książki. Na basen z babcią i dziadkiem samochodem nimi. No i
No i wtedy jechałam no nimi samochodem i byłam pod wrażeniem.